Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj w premierowym materiale porozmawiamy sobie o najnowszym pancerniku w linii radzieckiej, który będzie dostępny w sklepie premium za bagatela 12 800 dublonów. To dużo, mało, ocenimy to sobie zaraz, ale przede wszystkim, moi drodzy, możemy sobie porozmawiać, ocenić, zobaczyć gameplay, jak wygląda Borodino w grze, bo przyznaję osobiście, że zaintrygował mnie, ale też zarazem pod kilkoma względami znalazłem jego minusy. Czy Wy znajdziecie takie same? Czy lubicie grać takimi pancernikami? Zapraszam na ten materiał, na pewno się nie zawiedziecie i na pewno wyrobicie sobie opinię o tym nowym pancerniku. Moi drodzy, będziemy sobie go porównywali z Władywostokiem, no bo to przecież drzewkowy odpowiednik Borodino, ale to nie jest też najważniejsza rzecz. Ważne jest też, abyście zerknęli na inne materiały, które produkuję u siebie na kanale na YouTubie. U góry linki, moi drodzy, na przykład do omówienia nowej linii niemieckich pancerników, albo za momencik później, jeżeli byście chcieli porozmawiać, na przykład zobaczyć pogadankę, czyli dokąd zmierza World of Warships. Zapraszam serdecznie, mam nadzieję, że przekonam Was do jakiegoś skromnego subika bądź komentowania. I nie przedłużając, przejdźmy do Borodino i o tym, jak prezentuje się na początku w porcie. Ok, i jesteśmy przy Borodino, moi drodzy, i będziemy go sobie dzisiaj porównywać z Władywostokiem, czyli drzewkowym odpowiednikiem. Co takiego ma, czym się różni? Zapraszam, spójrzmy. Moi drodzy, Władywostok różni się tym przede wszystkim, że z tyłu posiada wieżę, czyli ma trzy wieże głównych armat. Tutaj mamy 2 razy po 3 406, a Władywostok posiada 3 razy po 3 406, ale o artylerii porozmawiamy sobie już za chwilkę. To sama, powiedzmy sobie, różnica w budowie, jednak wytrawni gracze zapytają zaraz, ale, pancerz. No właśnie, i tu jest duża różnica. Na samym starcie nie widać ich aż tak bardzo, bo sam pancerz ten zewnętrzny jest, można powiedzieć, stricte podobny. Tu 25, Władywostok ma tam 35, zaraz Wam zresztą pokażę. Pas pancerny Cytadeli po 220, tutaj 550 mm dziobowego, no i od przodu bardzo solidnie po 495, 475, więc jest na co przyjmować te pociski. Władywostok, moi drodzy, jeszcze tutaj spójrzcie, ma tutaj 32, tutaj duży pas 200, jest, wydaje się, troszkę większym okrętem, ale tak naprawdę to prawie identyczne okręty. Pas pancerny, jak widzicie, prawie identyczny, tu 32 i jeszcze tutaj wysunięte. Na Borodino tu jeszcze był pancerz czerwony, tam się świecił, o dosyć spory, taki zbierający, że tak powiem, torpedy na stęp. Ale najważniejsza rzecz to różnica, kiedy zdejmiemy pierwszy pancerz dziobowy i tutaj możemy zobaczyć, na Władywostoku jest 250, przeskakujemy do Borodino, moi drodzy.
I na Borodino, moi drodzy, mamy 400. Ten okręt ma grać dziobem i z założenia ten pancerz tutaj Cytadeli jest przepotężny. Jak widzicie, jeżeli dobrze spojrzymy od przodu, no to jest tutaj kawał dobrego pancerza, który teoretycznie będzie nam to zbierał. Powłączajmy sobie wszystko dookoła i zobaczcie, że na czerwono wszystko, aż nam tutaj, można powiedzieć, na bordowo świeci 400 mm. Gorzej z tyłu, ale to raczej jest wiadome. Władywostok z tyłu, moi drodzy, jest lepiej opancerzony. Z przodu, jak nie pamiętacie, 250, a z tyłu na Władziu 250 plus wieża 400. Tak też różnica już na samym starcie dla tego nowego okrętu, można powiedzieć rosyjskiego, radzieckiego dziobaka, jest już w jakiś sposób istotna. Ale poza rozmieszczeniem pancerza warto powiedzieć o puli HP. Żywotność na plus dla Władywostoka, bo on ma 73 tysiące, a Borodino, moi drodzy, tylko i wyłącznie 64, czyli 10 tysięcy różnicy. Troszkę nadrabiamy to wielkością, może ilością nadbudówek, ale no rzeczywiście te 10 tysięcy na ósmym tierze może mieć dużą różnicę. Moi drodzy, przejdźmy dalej. Ósmy tier. Artyleria główna na Borodino to 2 razy po 3 460. Jak dobrze wiecie, na Władywostoku jest 3 razy po 3 406. 6, pomyliłem się. I czas przeładowania 31 sekund, więc dosyć, dosyć sprawnie. No, czy strzela szybciej od Władywostoka? No to spójrzmy, bo wydaje mi się, że czas jest porównywalny, a dokładnie wynosi 33 sekundy na Władywostoku, dając Władziowi jeszcze możliwość strzelania z tylnej wieży. Troszkę lżejszy okręt, troszkę mniej roboty, szybciej ładują chłopaki. I sekundarka, bo o tym warto wspomnieć. Sekundarka na Borodino jest biedna, ale nie aż tak biedna, jakby się to wydawało, bo są to dwie wieże 180 po dwie lufy z tyłu z bardzo dużym kątem obrotu. Jest możliwość ostrzeliwania, jak zawracacie, jak wycofujecie się, jak coś Wam na ten tyłek wyskoczy. Na Władywostoku tej sekundarki jest o wiele więcej, 6 razy 100 i 6 razy 152, ale no nie oszukujmy się, Władywostok nie martwi się aż tak bardzo o swój kuper. No. Artylerię omówiliśmy, przejdźmy jeszcze do Borodino i tym razem porozmawiamy o obronie przeciwlotniczej. Tutaj mamy 71 punktów i działa dosyć bardzo fajnie rozmieszczone 35% wsparcia w sektorze priorytetowym. Władywostok, moi drodzy, ma identycznie prawie je rozmieszczone, ale stałe uszkodzenia są troszkę inne i tu na korzyść, z tego co widzę, moi drodzy, na Borodino, no czymś ten okręt musi się wyróżniać. Więc obrona przeciwlotnicza na korzyść Borodino, manewrowość 33 tysiąc na 15 sekund, a Władywostok to tylko i wyłącznie 29 węzłów, mniejszy promień skrętu, ale też szybkość przestawiania steru o wiele szybsza. Tak też Borodino będzie szybsze, Ale będzie się o wiele bardziej, można powiedzieć, ślumaczyło, że tak powiem, kiedy przyjdzie do skręcania, czy tam do zawracania, więc trzeba brać to pod uwagę. No i kamuflaż, moi drodzy, na korzyść, o dziwo, z wymaksowanym kapitanem, kamuflażem i także flagami, czy tam kamuflażem stałym. 13,7 to Borodino, a Władywostok z podobnymi perkami to 12,2. Tak też w tym zestawieniu powiedziałbym, że jest remis, ale tylko i wyłącznie, nawet z delikatnym plusem dla Władywostoku, tylko i wyłącznie dlatego, że są to okręty zupełnie o innej charakterystyce gry. Władywostokiem możemy troszkę popchać linię, nie martwić się troszkę o ten tył, a na Borodino musimy uważać, ale jak? No to zerknijcie sobie, moi drodzy, na wyposażenie, bo to też jest istotne. I moduły na Borodino, moi drodzy, standardowo mamy 4, ale nie możemy ich ulepszyć, no bo okręt premium przeważnie nie ma tutaj żadnych rozwinięć. Sprzęt eksploatacyjny nas już może zainteresować, mimo tego, że są 3 sloty, to RK jest nielimitowana na rosyjskich, radzieckich pancernikach, jak dobrze wiecie, na Władywostoku jest to limitowane, więc to jest duży plus dla tego okrętu, przetrwamy dłużej. No i przede wszystkim nie musimy się o to tak bardzo martwić. Napraweczka standardowo na pancernikach, no i przede wszystkim bardzo podobna jak na Władywostoku. No i radar, moi drodzy, na ósemce może Wam się to bardzo przydać po to, żeby wykryć tą niszczarkę. Co prawda trwa 25 sekund, możecie to sobie przedłużyć odpowiednimi prawda, perkami, ale no nie oszukujmy się, zawsze się przyda te 25 sekund na 12 km, żeby przyświecić tą nikczemną niszczarkę, która próbuje nam albo wejść na plecy, albo, prawda, coś z przodu robi niedobrego i może nasza drużyna przez te 25 sekund zdąży ją trafić. Chociaż tyle. Ok, przejdźmy dalej. Uzbrojenie standardowe. Modyfikacja głównego uzbrojenia jako pierwszy slot. Tutaj raczej nie ma dużego wyboru. Możecie bawić się w modyfikację grupy naprawczo-ratunkowej rozwiniętej ze zbrojowni, ale czy warto? Mi się wydaje, że nie. Wystarczy to. Sekundarka nie będzie tak bardzo padała. Znaczy, no przede wszystkim uzbrojenie artylerii głównej. Macie tylko dwie wieże. Jak coś padnie, fajnie by było, żeby to przetrwało. Sekundarka jest tutaj do czego innego. Rozpędziłem się za bardzo. A dalej, modyfikacja systemu kontroli uszkodzeń. No, warto by było, żeby te pożary, jeżeli wybuchną, trwałyby krócej. Ochrona maszynowni aż tak bardzo nie jest potrzebna. Czy wydłużanie radaru jest potrzebne? Chyba nie, no, ale mi się wydaje, że to jest najbardziej optymalny perk. Tutaj, moi drodzy, możecie walnąć sobie. No właśnie, zastanawiałem się bardzo długo, czy nie wziąć sobie obrotu wież. No fajnie by było tymi dwiema wieżami jak najszybciej kręcić, ale kapitan dostał, prawda, przeładowanie. No nie oszukujmy się, no przeładowanie i obrót.
Nie sądzę, aby sekundarka czy pelotka potrzebowała tego. Systemy celownicze i te 7% może robić różnicę. No i przede wszystkim coś tam dostaje tutaj artyleria dodatkowa, więc też jest zawsze bonus do przodu. No i na czwartym slocie można wybrać wszystko. Dosłownie, zależy co komu będzie pasowało. Jeżeli ktoś będzie grał Borodino jak raiderem, czyli wchodził na bogato, no to rzeczywiście być może układ sterowania, aby zmniejszyć różnicę do Władywostoku, bo Władywostok troszkę lepiej kręci, jeżeli pamiętacie, jak powiedziałem przed momentem, no to może mieć duże znaczenie. Uważam, że albo to, czyli system kontroli uszkodzeń numer 2, po to, żeby jeszcze zniwelować pożary i jeszcze jak najszybciej je gasić, albo modyfikację napędu przód, tył, przód, tył, coś z tym możemy robić jakoś w tym stylu, prawda, tego dziobaka grać, bo wiadomo, wieżę mamy z przodu i w ten sposób będziemy tutaj strzelali. Na ostatnim, piątym slocie, moi drodzy, raczej kamuflaż, ale jeżeli ktoś będzie chciał wykrywać torpedy albo modyfikację sprzętu eksploatacyjnego, to ja uważam osobiście, że nie będzie to zły wybór, chociaż tak ponad 50% głosów oddałbym na to. Jakbyśmy się bawili w jakiś teleturniej w stylu postaw na milion, no to to będzie raczej ten mój milion. No dobra, skoro pobawiliśmy się w ten sposób, to zerknijcie, jak rozdam dowódcę. Dowódca tutaj jest bardzo prosto rozdany. Nie kombinowałem nic za dużo, tu można pozmieniać, jeżeli Wam nie pasuje coś z czwórek, bo na tym najwięcej zaoszczędzicie. Gdzieś tutaj można coś przerzucić. Wszystko jest zrobione po to, żeby okręt ustał jak najdłużej. Ekspert, kamuflaż i pożary. Można tutaj jeszcze gdzieś zdjąć coś, żeby walnąć sobie ochronę przeciwtorpedową bądź przeciwlotniczą, ewentualnie zamiast wprawnego ładowniczego umieścić sobie tutaj specjalistę napraw doraźnych, albo ewentualnie, moi drodzy, ostrzeżenie o nadchodzącym ogniu, bądź zamiast obrotu wież, jak ktoś będzie tak uważał, któryś z innych perków. Adrenalinka, no bo jak dostajemy obrażenia, wiadomo, dużej tej puli nie mamy, to warto by było wykorzystać. No dobra, moi drodzy, zapraszam Was na bitewkę. Bitewka zagrana niedawno dosyć i mam nadzieję, że spodoba Wam się. Co nieco omówimy sobie, jak mi się grało tym Borodino, ale też przy okazji pogadamy sobie, jakie wrażenia miałem z tej bitwy, a także z innych poprzednich, kiedy na samym początku dostałem ten radziecki okręt w łapki. Tak też odpływamy, a na sam koniec podzielę się jakimiś uwagami na temat tego okrętu, czy bym go kupił, czy bym go nie kupił, jeżeli bym miał tyle dublonów, no i przede wszystkim, czy warto by było go posiadać i dlaczego, jakaś ocena, nie wiem, szkolna powiedzmy. Zapraszam. I przed Wami, moi drodzy, bitewka na Borodino, które rzeczywiście trafiłem w bardzo interesującym matchmakingu. Przede wszystkim trafiłem na dziesiątki, co jest, no, według mnie jeszcze na osobę, która nie ma zbytnio ogranego tego okrętu, ciekawym wyzwaniem.
Startowo ciekawie się potoczyło, dlatego że sam razem z Shimakaze zostałem tutaj na obronie kapa, a raczej na ataku, bo kapa udało się zająć, ale naprzeciw zostały inne przeciwne okręty. Była tam niszczarka, był też idący pancernik ósemkowy Karolinka, no i rzeczywiście łatwo nie było. Był Smoleńsk, który czaił się troszeczkę przy środku i do którego wystrzeliłem kilka salw, ale tak jak widzicie bezskutecznie. Oczywiście Shimakaze zrobiło jak na razie, jeżeli dobrze widzicie, bardzo dobrą robotę, bo rzeczywiście wyciągnęło Karolinkę aż do samej, można powiedzieć, krawędzi mapy, zostawiając samą na pastwę losu, a następnie wpakowało jej tyle torped, ile się dało, po to, żeby wzmocnić właśnie KPC, który, jeżeli teraz jeszcze bardziej się przyjrzycie, był zajmowany w tym momencie przez niszczareczkę, no i tu musiałem wkroczyć ja. Załadowane pociski przeciwpancerne, szykowałem się na jakiś ostrzał, ewentualnie od Karoliny, albo ewentualnie właśnie od Smoleńska, żeby im załadować salwę, ale pojawiła się niszczarka po odpaleniu radaru i rzeczywiście można było już załadować te kilka nawet tysięcy obrażeń właśnie w nią, po to, aby no, starać się zniwelować tą tutaj jej przewagę, jej obecność na kapie. Miałem to szczęście, że po prawej stronie Shimakaze rzeczywiście bardzo dobrze grało, w tym momencie zatopiło Karolinę, a ja, jak dobrze widzicie, zaryzykowałem idąc do przodu, starałem się zmieniać trochę kierunek, trochę prędkość, aby nie wpakować się na ewentualne torpedy idące w moim kierunku i próbować odbić tego kapa. Niszczarka zniknęła mi z wykrywalności, ale na moje szczęście było tutaj Shimakaze, które rzeczywiście widziało ewentualne moje wsparcie i mogłem już odpalić salwę z obeków. 6 pocisków, dokładnie 6 pocisków poleciało w tamtym kierunku, 5 trafiło, niszczarka odpłynęła, ale nadziałem się w tym momencie na ostrzał przeciwnika. Wracał Smoleńsk. Podświetlona była Shimakaze, a ja dostałem troszkę z salwy burtowej tutaj od Montany, która na środku KPB próbowała przejąć inicjatywę. Nie było to łatwe. Okrętem tego typu rzeczywiście trzeba było w jakiś sposób uniknąć ewentualnego strzału od Montany, no i jeszcze starać się do tego przede wszystkim coś zdjąć. Pociski przeciwpancerne znowu załadowane. Wprawny ładowniczy tutaj się przydaje. Rzeczywiście ten perk absolutnie polecam. Jakieś tam znowu tysiące poleciały w kierunku Elblinga. No i, moi drodzy, lecimy dalej, no bo pojawił się Smoleńsk, byłem dekapowany, pojawiła się Montana, czyli pod dwoma okrętami mogłem być ostrzeliwany, a nie za bardzo chciałem po pierwsze zbierać obrażenia, bo aż takiej dużej puli HP nie mam, a po drugie fajnie by było odbić kapa. Dodatkowo jeszcze, że Shimakaze, która grała na tej flance bardzo dobrze, pomagała jak mogła.
Japoński niszczyciel razem ze mną rozpoczął kapowanie. My w tym momencie poczekamy, aż uruchomi się radar. Właśnie ten radar w takiej sytuacji na Borodino, jak i poprzedniej, bardzo, ale to bardzo się przydaje. Możecie sobie żartować, że tak naprawdę nie miałem żadnej pozycji ostrzału, ale tak naprawdę miałem możliwość, moi drodzy, znalezienia przeciwników, zrobienia kroku, manewru w ich kierunku. Spotowany byłem ze środka przez inną niszczarkę, więc musiałem w jak najszybszy sposób, kap został zajęty oczywiście, ale w jak najszybszy sposób dostosować się do tego, co mogło się tutaj ewentualnie wydarzyć. Zdecydowałem się na tą flankę, Elbling tutaj puścił torpedy, Smoleńsk też w jakiś sposób zakręcał w moją stronę, więc ewentualny pojedynek z jednym z nich był jak najbardziej mi na rękę, ale ewentualnie byłaby szansa ugrać go. Na moje szczęście Elbling właśnie wyleciał w powietrze od torped. To chyba były teraz torpedy, no mi się zdaje, że chyba od Smoleńska, ale stuprocentowo nie jestem, może teraz były od Elblinga, ale byłem teraz pewny, że na dziób mając Smoleńska jestem o wiele bardziej bezpieczny. Niby pokazałem pełną burtę, ale mając bezpieczeństwo, że nie ma tutaj żadnego pancernika, mogłem sobie na to pozwolić. Piękna salwa, 4 penetracje i Smoleńsk na wykończeniu rozpoczyna ostrzał sekundarka. Jeszcze jest szansa tutaj jak najbardziej zbliżyć się do rosyjskiego krążownika, tego spamerskiego, który rzeczywiście popsuł trochę krwi i nie dał zdobyć tego KPB. No, na początku udawała mu się współpraca z niszczycielem. Jak widzicie, sekundarka na Borodino całkiem sprawnie strzela. Niby tych ostrzałów nie ma dużo, ale jest szansa, że coś ona utrafi. Druga salwa i za dużo przebić na wylot już nie było, a dobija, dokończy właśnie całe to wydarzenie. Kończy, moi drodzy, sekundareczka z Borodino, który, no nie oszukuję, która rzeczywiście ten kaliber 180 swoje robi. No i moi drodzy, zmierzamy do końca tej bitwy, tu będzie delikatny przeskok, jeszcze jakaś tam skromna salwa poleciała w kierunku Azumy, która jako ostatnia w tym momencie, bo spadł Halland, została na polu bitwy, jeszcze jedna salwa przed wami i tak naprawdę możemy na spokojnie przejść do oceny tej bitwy, ale także przede wszystkim Borodino i powiedzmy umieścić go w jakiejś skali szkolnej. Czy ten okręt jest warty polecenia? Zapraszam, moi drodzy, do podsumowania. A jeszcze zerknijmy, jak te pociski poleciały. No, lecą, lecą, lecą i... no, kilka penetracji wpadło. Okej, podsumujmy to.
I już w porcie po tej bitewce, moi drodzy, i teraz możemy pokusić się na ocenę i analizę tego okrętu po to, żebyście wy sobie wyciągnęli jakieś wnioski. Być może moja opinia przekona was, bądź właśnie spowoduje, że nie będziecie chcieli tego okrętu kupić. Jeżeli lubicie grać okrętami w stylu, prawda, dziobując się, tak jak Richelieu, Dunkierka, prawda, tego typu okręty, Nelson, no to rzeczywiście ten okręt może wam podpasować. Jest to rzeczywiście pancernik w linii rosyjskiej, radzieckiej, który posiada sporą pulę wytrzymałości, chociaż mniejszą od swojego, powiedzmy, brata starszego pod względem ilości na serwerze, czyli Władywostoka, ale rzeczywiście potrafi robić różnicę w grze. Działa są celne, rzeczywiście można nimi naprawdę penetrować pancerze, jak to na radzieckich okrętach i no jest to interesująca opcja. Ale no mówię, no trzeba lubić granie tym okrętem. Jaka ocena? 4 z takim dużym minusem. Takim dużym jak brak tylnej wieży na przykład. Ale dlaczego 4? Dlatego, że radar i zrobienie okrętu na przykład pod przetrwanie albo ewentualnie danie mu modułu na przyspieszanie, na cofanie będzie miało naprawdę dużą opcję. Czy ten okręt będzie grany ewentualnie na jakichś bitwach klanowych, jeżeli pojawił się na 8. tierze, bądź czy będzie pojawiał się często? Uważam, że tak średnio. Częściej zobaczymy dalej Tirpitza, częściej zobaczymy inne ósemeczki, które rzeczywiście jakąś swoją sympatią bardziej przyciągają nas. Dlatego taka czwóra z minusem, fajny, sympatyczny okręt, ale szału nie ma. Tak też. Być może się nie zgadzacie, jeżeli się zgadzacie, to dajcie znać, jaką macie opinię. Ja puściłem wam tutaj taką skromniejszą bitwę, ale no mówię, kiedy okręt był w testach, to pograłem nim troszkę i rzeczywiście te wnioski dalej pozostały. To taki optymalny pancernik. Jeżeli ktoś chce się nauczyć grając dziobakiem, to uważam, że wystarczy, że załatwi sobie Richelieu, chociaż to zupełnie inny już troszkę okręt, ale dalej mechanika gry jest ta sama. Zapraszam, moi drodzy, na inne materiały właśnie na kanale Od Gracza dla Graczy. Ja dzisiaj swoją recenzję Borodino kończę i mam nadzieję, że w jakiś sposób przyczyniłem się do tego, że macie opinię na temat tego oto okrętu. Polecam się na przyszłość, zostańcie ze mną na YouTubie, a i wpadajcie na Twitcha, linki na dole. Cześć, cześć, hej!